Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielu Żydów przybyło do Marty i Marii, aby je pocieszyć po bracie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie, Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: Wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Rzekł do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja wciąż wierzę, żeś Ty jest Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Oto słowo Pańskie.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, drodzy widzowie telewizji EWTN, wspominamy dzisiaj świętą Martę. Wraz z Marią i Łazarzem byli przyjaciółmi Jezusa. I dzisiaj słyszeliśmy jeden z dwóch fragmentów opisujących bliskie spotkanie Marty z Jezusem. To moment najbardziej dramatyczny, bo to moment po śmierci brata jej Łazarza. I w tym fragmencie widzimy, tak jak we fragmencie z Ewangelii Świętego Łukasza, więc w drugim fragmencie, w którym ewangeliści ukazują nam postać Marii i Marty, pewien aktywizm Marty. Marta jest bowiem tą, która wybiega naprzeciw Jezusowi. Wybiega i wypowiada do Niego bardzo ważne zdanie. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł.
Jest to zdanie, które wypowiadają ludzie wszystkich pokoleń, często ze złością, z wyrzutem, w obliczu śmierci bliskiej, ukochanej osoby. Któż z nas, tracąc kogoś bliskiego, nie chciałby powiedzieć za Martą: Panie, gdybyś tu był. Moja mama, mój tato, brat, siostra, babcia, moje dziecko, oni by nie umarli. Marta wyraża w tym swoją wiarę w to, że Jezus jest Zbawicielem, że Jezus jest Mesjaszem. Tak jak napisze święty Jan w Ewangelii, to co powiedzieli Żydzi. Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, niewidomemu od urodzenia, nie mógł sprawić, by Łazarz, jego przyjaciel, nie umarł? Ale wypowiadając zdanie: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, Marta wypowiada znacznie więcej niż zwykły smutek, zwykły ludzki żal po utracie bliskiej, ukochanej osoby. Do końca jeszcze nie rozumiała mocy Bożej, a mimo to sam Bóg posłużył się przez nią, aby uświadomić nam prawdę, że wszędzie tam, gdzie jest Jezus Chrystus, tam człowiek nie umiera. Ale nie chodzi tutaj o śmierć cielesną, śmierć doczesną. Tej podlegają wszyscy ludzie. Również Jezus, który przyszedł do grobu swojego przyjaciela Łazarza, musiał umrzeć śmiercią cielesną. Ale wszędzie tam, gdzie jest Jezus Chrystus, człowiek nie umiera śmiercią wieczną. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. A Jezus poprzez swoje słowa, poprzez swoje zachowanie przypomina, że On jest drogą, prawdą i życiem, że On jest zmartwychwstaniem i życiem i że każdy, kto będzie trwał przy Nim, nie umrze na wieki. Smuci nas fakt śmierci doczesnej. Boli nas śmierć naszych bliskich. Wielu ludzi boi się śmierci. Dzisiaj temat śmierci zepchnięty jest gdzieś na margines i jest to jedna z ostatnich rzeczy, o jakiej się mówi i o jakiej się myśli. A przecież każdy chrześcijanin powinien bardzo często myśleć o śmierci. Przede wszystkim o własnej śmierci. O tym, czy jest gotowy na to, aby stanąć przed obliczem Boga. Czy jest gotowy do tego, aby z Bogiem mieć życie wieczne.
Kto wierzy we mnie, mówi Jezus, nie umrze na wieki. Marta wzywa nas dzisiaj do tego, abyśmy trwali przy Jezusie, abyśmy umacniali naszą wiarę w Niego, wiarę w to, że jest Zbawicielem. Kiedy czytamy Ewangelię, widzimy, że jedna rzecz u Marty się nie zmienia. Ten pewien aktywizm, ta pewna działalność. Bo w scenie z Ewangelii Świętego Łukasza, kiedy Jezus przychodzi do domu Marty i Marii, to Marta jest tą, która krząta się w domu, dba o to, aby godnie przyjąć Jezusa i robi wyrzut swojej siostrze, mówiąc do Jezusa: powiedz jej, aby mi pomogła. Czy ci to obojętne, że ja pracuję, a ona siedzi u twoich stóp? Ale wtedy Jezus nauczył jej tego, co najważniejsze, bo powiedział do niej: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. I Maria obrała lepszą cząstkę, bo siadła u moich stóp i słuchała moich słów. To jest to, czego potrzebuje każdy z nas. Oprócz działalności, oprócz aktywizmu, musimy najpierw zdobyć się na pewną postawę pasywną, a więc na to, abyśmy mieli siłę i odwagę i cierpliwość usiąść u stóp Jezusa Chrystusa i słuchać Jego słów. Jego słów, które są życiem wiecznym, Jego słów, które prowadzą do życia wiecznego. Bo to słuchanie słów Jezusa Chrystusa, trwanie przy słowach Jezusa Chrystusa dają nam gwarancję tego, że ten Jezus zawsze jest przy nas. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, mówi Marta. A Jezus poprzez swoje słowa, poprzez swoje postępowanie, również poprzez słowa, które wcześniej skierował do Marty, że troszczysz się i niepokoisz o wiele, przypomina nam prawdę o tym, że zawsze, ilekroć będziemy słuchać słów Jezusa Chrystusa, to Jezus będzie przy nas. To nie grozi nam śmierć wieczna. O wiele gorsza i o wiele straszniejsza niż jakakolwiek śmierć cielesna, bo tej śmierci cielesnej, siostrze śmierci, jak pisał, mówił święty ojciec Franciszek, podlega każdy człowiek. Ale o wiele gorsza jest ta śmierć wieczna, która zabija nas na wieki. Zabija nas na wieki w tym sensie, że poprzez tę śmierć wieczną tracimy Boga, a więc tracimy źródło miłości, źródło radości, źródło szczęścia.
Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. A Jezus mówi dzisiaj do nas: jeśli będziecie słuchać moich słów, jeśli będziecie wyznawać wiarę we mnie, jeśli moje słowa będą w was żywe, to nie umrzecie, nie umrzecie na wieki. Amen.